Dzień dobry kochani, zapraszam Was na weekendową prognozę pogody. Tym razem będzie to prognoza pogody na przecudowny weekend majowy. Zapewne każdy z nas już jest spakowany, schowane są sukienki na ramionczkach, kuse bluzeczki, stroje kąpielowe. Przecież będzie strasznie upalnie, gorąco, duszno. <laughs> No niestety, to był żart i bym nawet powiedziała, że dość niesmaczny. Dlatego, że pogoda w tym roku zrobiła nam naprawdę niezłego psikusa. Teraz proszę o skupienie, posłuchajcie mnie i wszystko będzie już jasne. Majowy weekend ze zmiennymi warunkami pogody, prognoza pogody na 1 i 2 maja. Zmienne zachmurzenie i spodziewane są opady deszczu. W środę pogoda na południowym wschodzie, a w czwartek deszcz zacznie po południu padać na Śląsku. Temperatura minimalna od 9,6 na południu do 3,1 na północy kraju. Tam niewykluczone lokalne przymrozki. Temperatura maksymalna w środę 13-16, tylko na wybrzeżach i w rejonach opadów 10-12. W czwartek cieplej, od 15 do 17 na północy do 20-21 na południu. Wiatr ze zmiennych kierunków umiarkowany, słaby. Pogoda na 3 maja na północy i zachodzie dość pochmurno z opadami deszczu. Na wschodzie i południu przejaśnienia, ale z przelotnymi opadami deszczyku, możliwe również burze. Temperatura minimalna od 12-10 na południu do 6-4 na północy. Temperatura maksymalna od 10-12 na północy do 24-26 w Małopolsce i Podkarpaciu. Ci, którzy będą przebywać w górach, na przykład w Karpaczu, Zakopanem, naprawdę będzie padało i to nie będzie delikatny deszczyk. Nawet bym powiedziała, że mogą wystąpić małe rzeczki. 4-5 maja będzie już znacznie cieplej, słoneczniej. No ale co nam po tym, bo to w końcu będzie już, kochani, no ostatnie dni naszego weekendu majowego. Będzie więcej słoneczka, tak jak już mówiłam, w sobotę tylko na wschodzie może popadać deszczyk. Temperatura minimalna od 8-6 na południu do 14-16 na północy, do 20-19 na południu. Wiatr z zachodu i północy słaby i umiarkowany.